Jak przygotowanie do jutrzejszych zawodów?
No tak jak zawsze, na ostatnią chwilę.
A można się przygotować na ostatnią chwilę? Jak to zrobić?
No, tak jak to mój tata. E, dwie godziny przed treningiem sobie przypomina, że dzisiaj jest wyścig.
Co wtedy robicie?
No, szybko się pakujemy i zapominamy tak jak zawsze połowy rzeczy.
Ile dziur przybyło od zeszłego roku?
No nie wiem, no trzeba sobie obrać dobry tor jazdy, omijać wszystkie, bo inaczej nie da się jechać, nie? Może kiedyś załatają, zobaczymy.
<laughs> Jak twoje przygotowanie w tym roku?
A jak co roku i jak co zawody, wczoraj trenowaliśmy późno do wieczora, tak? Dzisiaj zobaczymy. No.
A jak konkurencja? Urosła?
Konkurencja rośnie z roku na rok, tak? Tam w dwa tysiące chyba piętnastym roku czas to była minuta siedem. W zeszłym roku zeszli do czterdzieści dziewięć już najlepsi. Co będzie teraz?
A twój czas?
A, szkoda gadać. <laughs> pięćdziesiąt z haczykiem. <laughs> Dosyć dużym.
A jak konkurencja, powiedz?
No, na pewno się zmieniła niż w zeszłym roku, ale też tutaj to jest mój tor i inaczej niż na przykład na Toruniu, bo będę startował dzięki temu tutaj w pro.
A skoro twój tor, to znaczy, że znasz tu wszystkie dziury, to opowiedz o nich.
No to tak, tam na dole jest taki łuk, proszę na niego uważać, bo mamy jakby y, dwa zakręty złączone i tam na jednym zakręcie jest jakby ogromna dziura, na którą trzeba uważać, bo tam raz trafiłem sliderem i mnie wywaliło z motocykla na drugą stronę.